Norway's important to Nazi Germany for a number of reasons.
Norwegia ma dla Niemców znaczenie z kilku powodów.
It's a possible target for Allied invasion, and that's why the German Atlantic Wall stretches all the way from the north of Norway down to the Spanish coast.
Mogą tam wylądować alianci. Stąd wał atlantycki, który ciągnie się od Norwegii po wybrzeża Hiszpanii.
But it's also very close to the route of the Arctic convoys, where the Royal Navy are escorting ships to Russia, taking vital supplies for the Russian war effort.
Jest także blisko alianckich szlaków na Morzu Północnym, którymi płyną konwoje z zaopatrzeniem dla Rosjan. Jeśli Niemcy mają je niszczyć, muszą być obecni w Norwegii.
And if the Germans are going to disrupt those convoys, they need to be in Norway.
Plany Hitlera wobec Tirpitza szybko przynoszą efekty.
Tirpitz didn't need to leave harbour to be a problem for the Royal Navy.
Pancernik nie musi opuszczać portu, by stanowić zagrożenie dla marynarki królewskiej.
The very fear of her presence was enough for them to throw extra resources into escorting convoys, and they were ships that could have been used elsewhere.
Sama jego obecność wymusza wzmocnienie eskorty konwojów. Te okręty mogłyby przydać się gdzie indziej. Hitler jest zadowolony. Nie chce atakować aliantów. Nie może sobie pozwolić na utratę pancernika. Ma wobec niego inne plany. W marcu 1943 roku wysyła go jeszcze bardziej na północ, do arktycznego fiordu.
The Tirpitz spent 18 months anchored in Kaafjord, just behind me here.
Tirpitz spędził 18 miesięcy w Kafiordze, tuż za mną, nie bez powodu.
And there are a number of reasons for that. One is that she's a huge ship and takes a lot of fuel to move, and there's not a lot of that going around, so she needs to conserve that.
Tak wielki okręt potrzebuje mnóstwo paliwa, a Niemcom zaczyna go brakować. Muszą oszczędzać, dlatego okręt cumuje w fiordzie.
So she gets parked up.
For Churchill, the British Prime Minister, the Tirpitz takes on a sort of huge importance to him.
Tirpitz ma dla Churchilla wyjątkowe znaczenie. Premier nazywa go bestią.
He calls it the beast.
Chce go zatopić nie tylko dlatego, że to groźna broń.
And it's not just a case of knocking it out because it's a dangerous weapon. It's a case of knocking it out because it's a huge psychological victory to do so as well.
To byłoby także wielkie zwycięstwo propagandowe. Tirpitz musi iść na dno, tak jak Bismarck.
And he becomes absolutely determined that come what may, like the Bismarck, the Tirpitz has to be sunk.
W Kafiordzie Tirpitza można zaatakować tylko z powietrza. Ale Niemcy rozwiązują ten problem.
Look at these things, they're amazing.
Spójrzcie na to.
Looks like some sort of prehistoric campsite.
Przypomina pozostałości prehistorycznego obozowiska.
These are the bases of the smoke-generating machines.
W rzeczywistości to resztki wytwornic dymu.
And these are the cans in which there's some sort of propellant, all this white stuff, here it's burned, that pumps out clouds of very thick white smoke.
W tych kanistrach znajdował się propelent. To ten biały materiał tu spalony. Maszyny tworzyły kłęby dymu, który zasłaniał fiord przed bombowcami.
And the idea is that it fills up the void of the fjord and hides the ship beneath it from enemy bombers.
Dym wypełniał cały ten obszar w mniej niż 10 minut.
And it can fill that space down there, which is absolutely immense, in less than 10 minutes.
Ale pojawił się problem.
It's all very well using these huge smoke canisters and surrounding yourself in a huge grey cloud so that your enemy can't see you.
Dym sprawiał, że wróg nie widział zakotwiczonego w fiordzie pancernika, ale jednocześnie obrońcy nie widzieli nadlatujących samolotów.
But the flip side of that, of course, is that you then can't see your enemy either.
Żeby tego uniknąć, Niemcy wykorzystali ukształtowanie terenu.
So what the Germans did was to emplace anti-aircraft guns on the tops of the cliffs above the smoke so that they can see the enemy aircraft.
Stanowiska dział przeciwlotniczych powstały na szczytach ponad zasłoną dymną, co umożliwiało obronę.
And here's one, very roughly made out of local stone, circular wall, but on top you can see that
Oto jedno z nich, bardzo proste, z miejscowej skały i betonowej podstawy, na której osadzone było działo. Tutaj widać pozostałości.
there is concrete. So these guns are set into a mount.
Idealne miejsce z widokiem w każdą stronę.
And there's, look, you see that? There's been some sort of mounting in there, in that circular recess.
Bombowce wroga widziano z odległości wielu, wielu kilometrów.
But these are ideally situated. You've got an incredible view in that direction and in that direction.
Widok był wspaniały.
So you can see the enemy bombers coming from miles away. And there are several of these. There's one here, there's one just back there, and one even further back.
Było ich więcej. Tam jest jedno, tam następne, jeszcze jedno dalej.
So there's like a little fortress of them.
Mała forteca, doskonale przygotowana do obrony przed atakiem z powietrza.
This place is really heavily defended, protecting the ship down below.